W trakcie zawodów widział nasze zmagania. Jeszcze chciałby coś powiedzieć tutaj do zawodów.
Witam bardzo serdecznie. Festyn sportowy z udziałem Rad Sołeckich imienia Benedykta Czarneckiego, jak to pisze. Trochę może szkoda, że tak mało sołectw tutaj uczestniczy w tym festynie. No, pewnie trzeba będzie pomyśleć, żeby może jeszcze jakoś uatrakcyjnić, albo już zmieniamy daty i tak dalej, bo byśmy chcieli, żeby jak najwięcej nasz rad sołeckich uczestniczyło w tym festynie. No ale widzę, że Państwo tutaj się dobrze bawili, bardzo ciekawe nowe jakieś konkurencje wymyślono. Tutaj te przenoszenie wody, chociażby takie coś nowego, co słyszałem, co widziałem dzisiaj. No i co, pogoda dzisiaj była dobra. No widać, że no życie na gminie Lubawa się trochę zmienia, coraz może i trudniej jest zebrać te drużyny do, do tych zawodów. No my też się zastanawialiśmy, czy, czy nie przenieść może na zimową porę, żeby na hali zrobić te zawody. No zobaczymy, przeanalizujemy, być może jeszcze spróbujemy uatrakcyjnić, żeby tych więcej sołtysów czy rad sołeckich wzięło udział. I teraz bardzo dziękuję wszystkim, szczególnie organizatorom, L Z S S-owi, szkole, tutaj społeczności Złotowa za przygotowanie tych zawodów. No i przechodzimy do, do wręczania, tak?
Tak, zgadza się, panie wójcie, dziękuję. I rozpoczniemy od e, rzutu lotką do tarczy. Trzecie miejsce Jolanta Bukowska, sołectwo Grabowo. Drugie miejsce pani sołtys Dorota Polanowska z Sampława. I pierwsze miejsce Przemysław Karpiński, sołectwo Szczepankowo. Zapraszamy do dekoracji. Poprosimy, poprosimy księdza proboszcza i panią dyrektor do pomocy, do do dekoracji. Poprosimy.
A, to jest brąz.
Gratuluję. Gratuluję.
Wspólne zdjęcie.
Dobrze, że, że jeden rodzynek będzie.
Konkurencja sołtysów i sołtysek, rzut lotką do tarczy. I teraz zapraszamy po odbiór medali w konkurencji skok przez skakankę. Trzecie miejsce Aleksandra Pielenc, Targowisko Dolne. Drugie miejsce pan radny gospodarz Tomasz Wasiewski i pierwsze miejsce Dorota Trzcińska, Szczepankowo. Zapraszamy po odbiór medali.
Właśnie.
Przepraszam, Waśniewski, tak.
Się nazwali dziwnie. Pierwsze miejsce tu mam, tak? Złoto widzę, złoto. Skocz ta pani tak. Też fajna konkurencja, nie? Taka bezpieczna, że tak powiem.
I zapraszamy po odbiór medali w konkurencji rzut gumofilcem. Trzecie miejsce Rafał Trzciński, Szczepankowo. Drugie miejsce Krzysztof Murzyński, Gutowo. I zwycięzca Sebastian Roszkowski, Targowisko Dolne. Przepraszam, Raszkowski.
Proszę bardzo. To jak szłeś do szkoły, to tłumaczysz, co? Gratulacje. Też ciekawa konkurencja, nie? Wykazali się mężczyźni.
Gratulujemy i zapraszamy po odbiór medali w konkurencji ślamazarny wyścig na rowerze. Była to konkurencja przeznaczona dla pań. Trzecie miejsce Joanna Borkowska-Grabowo. Borowska. Problemy dzisiaj mam. Drugie miejsce Dorota Szczepańska-Szczepankowo i pierwsze miejsce Mirosława Krauzewicz-Gutowo. Trzeba było pokonać jak najwolniej dla, dla dany dystans.
Gratulacje.
Gratulujemy. Konkurencja rodzinna i zapraszamy rodzinę pan, pan, państwa Raszkowskich, Joanna, Ireneusz i Maja, Targowisko Dolne, trzecie miejsce. Drugie miejsce rodzin, rodzina państwa Sabatowskich, Katarzyna, Dariusz, Lena, sołectwo Sampława. I pierwsze miejsce rodzina państwa Mieczkowskich, Małgorzata, Radosław i Hubert, sołectwo Szczepankowo. Przenoszenie wody.
Gratulacje z przenoszenia wody. To widać, widać, że często zmywasz w domu, co? A, tutaj pani najpierw, przepraszam.
Radek, nie wchodź, bo masz lęk wysokości, to tam nie, nie słuchaj kobiety.
Gratulacje. Gratulacje. To widać, że dużo, dużo
Gratulujemy. I jest przedostatnia konkurencja, podnoszenie odważnika. Trzecie miejsce Dariusz Bartwicki, Gutowo. Drugie miejsce Andrzej Górzyński, Targowisko Dolne. I pierwsze miejsce Marcin Patałan, Szczepankowo. Zapraszamy zawodników po odbiór medali.
Ja cię nie sięgnę. Gratulacje. No popatrz. Znaczy ten pan z Złotowa też by był na podium, ale musiał kiełbaski przekroić.
Czasu jeszcze zostało dużo. I zapraszamy po odbiór w ostatniej konkurencji bieg na nartach.
Ale kiełbaski bardziej.
Trzecie miejsce sołectwo Grabowo, drugie miejsce sołectwo Złotowo i pierwsze miejsce sołectwo Sampława. Zapraszamy zawodników i zawodniczki po odbiór medali.
Współpraca była, co? To nie jest proste, nie?
Gratulujemy. I teraz punktacja generalna. Prosiłbym o pozostanie do wspólnego zdjęcia. Szóste miejsce gospodarze Złotowo, sto dwadzieścia sześć i pół punkta. Proszę o przedstawiciela Złotowa po odbiór nagrody.
Gościnnie, nie?
Dokładnie, Złotowo gościnne. Piąte miejsce sołectwo Gutowo, sto dwadzieścia dziewięć punktów. Zapraszamy panią sołtys z Gutowa. Piąte miejsce. Czwarte miejsce, nielubiane przez sportowców, sołectwo Grabowo, sto trzydzieści siedem punktów. Zapraszamy panią sołtys i zapraszamy trzecie miejsce, sołectwo Targowisko Dolne, sto czterdzieści siedem punktów. Jest to ubiegłoroczny mistrz. Nie udało się obronić tytułu, ale dobre trzecie miejsce. Zapraszamy panią sołtys z drugiego miejsca. Jest to sołectwo Sampława, sto pięćdziesiąt jeden i pół punktu. Sołectwo Sampława, drugie miejsce.
Drugie miejsce. Drugie miejsce, pani Doroto. Bardzo dobre miejsce. Ale tak bardzo się cieszę.
I zapraszamy pierwsze miejsce, sołectwo Szczepankowo. sto sześćdziesiąt osiem punktów. Pierwsze miejsce. Mistrz gminny, fe, gminnego festynu sportowego z udziałem rad sołeckich.
Ale to zasługa mojej drużyny, a nie tylko moja, nie?
Sołectwo Szczepankowo, sto sześćdziesiąt osiem punktów. Mistrz gminnego festynu sportowego z udziałem rad sołeckich.
Dziękuję.
Wspólne zdjęcie.
Nie wiem, czy drużyny tu będą chciały może na koniec, na koniec zrobimy sobie takie wspólne zdjęcie tutaj gdzieś koło, wszystkie drużyny ustaną, a pan Marian spróbuje nas objąć gdzieś przed tym.